I have not come this far to die now.
Hej, cześć, witajcie, tutaj Grzechu, a to jest już drugi odcinek z gry Left four Dead. Dzisiaj pogramy sobie w Versus Mode, czyli znowu, oczywiście jak znajdzie jakiś serwer. Play online, tu, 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 No Mercy, join the game. Robozoe, Veni Vidi Vici, Sei Seraptor, Robozoe, Kwadrat, alias, czyli jestem w teamie zombie, ale że jak oni żyją jako, jako oni są pokazani tutaj, to znaczy, że będę teraz survivorem. Jak dobrze pamiętam, ale nie jestem tego pewien. Ostatnio wrzuciłem filmik z Undergrounda, żeby zobaczyć, jak nagrywa nowy program, który zakupiłem. I właśnie go teraz znowu używam. Mam nadzieję, że będzie ok. Ok, jestem zombie. Także spoko. Zespawnię się za jedenaście sekund. Jesteśmy w chapter chyba dwa, bo jeszcze zostaje kanały i później szpital. I dach to jest tak. Jestem, jestem hunterem. Okej, to mi się nie w ogóle nie udało. Ale dobra. Za dziewiętnaście sekund spawn. No nie lubię być hunterem. Tutaj Smoker, nie Smoker, tylko Boomer dobrze zrobił, bo są trzech jest obrzyganych. Tylko Louis jedynie nie jest. I kogoś... Okej. Okay. Yy, zaraz, dobra. Spitter. Jestem na górze, czy... No dawaj. Spawnij się. Dobra. Trafiłem. Nie, Hunter, jeszcze nie rób, jeszcze nie atakuj, jeszcze nie atakuj, bo idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie. Już nie idzie.
Okej. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy, jak teraz będę wchodził. O, okej, dobra. To i tak nic nie da, nawet jakbym strzelił z tej odległości. Jeszcze spróbujemy. Trafiłem kogoś? Nie. What the fuck? Cztery tylko punkty. Dobra. Trudno. I tak do-, dołączyłem w środku gry, więc to nic. Luisa położyli, dobra. Francis nie żyje, nie? Nie, Francis żyje. To gdzie on jest? Jockey. Gdzie jest Francis? Ło kurde, co tu się dzieje? <laughs> Jeszcze się wbiłem do środka. Okej. Oczywiście jestem trochę chory. Znowu. Przepraszam, musiałem to zrobić. Gdzie my jesteśmy? W kanałach. Czekaj, ty, muszę sobie wziąć broń. Hello. Dobra, let's go. Dobra. Jedziemy z koksem. Uuu. Charger, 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 charger. Dobra, mam. Jednego uratowałem. Chargera ktoś też uratował. Czemu do mnie strzelają? Okej, tu nikogo nie ma. Tylko Charger, znaczy w zasadzie Charger tego nie spierniczył, tylko mógł trochę poczekać, bo raczej bieganie pod skosem tutaj coś trochę mu nie wyjdzie. O nie! Nie mów mi, że ten. Że tank. Are you kidding me? Oh god damn it. Dobra, mnie położę jako pierwszego. No wiedziałem. Myślałem, że tu będzie molotow przynajmniej. Ale były lasery jedynie. Ech, nie lubię mieć tanka na samym początku.
Spoko. Fajnie, jestem sam.
I need some help over here!
Super, jestem sam. Teraz będzie trochę lipa. Będę musiał zatrzymać ich wszystkich, a działam tylko z botami. Ale w zasadzie boty są mądrzejsi niż ten, niż gracze, z którymi czasem gram, więc jest okej. Muszę ci, muszę wam powiedzieć, że ten program, który mam teraz nowy, bardzo dobrze się spisuje. Nie laguje ani nic. Nie, ja nie chcę być hun-, ja, ja nie chcę być hunterem na początku, bo to nie ma sensu. Okej. Okay. Dobra. Dawaj. Dawaj. No zaczynaj. Dawaj, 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 dawaj.
Phil, come on, Phil! Let me patch you up.
No kurde.
Stay still, I can help you.
<laughs> Trafił mnie. Ale udało mi się uciec. Przynajmniej jeden taki plus. E, Spitter jest, jeszcze żyje, więc jest okej.
Grab and peel.
Ogólnie ten program w ogóle nie ma lagów. To mi się podoba. O kurde, co to było?
Weapons over here!
Ten dalej tu kampi na tym dachu. Jestem jockeyem. Więc...
<laughs> Kurde, zniknęło akurat. Ale dalej Spitter żyje, więc jest okej. Trochę traci, stracił życia, bo strzelali w niego. Ale jak widać, koleś sobie radzi. Eee, przydałby się tutaj Smoker albo Charger. Ale Char... Aha, ktoś dołączył do nas, ale Charger chyba był botem i nadal jest, ale nie jestem pewien. O, Charger, ale nie zdążę. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Fuck. No that was amazing. Dobra, trudno. Twinkle, twinkle, little star. Dobra. Ja pierdykam, co ja robię? Nie wykorzystałem tego, masakra. Tank! Ja! Cię chyba usuty, bo... O, fuck. Dobra. Oż ty. Kurde, nie lubię być tankiem. Fuck, tu są rzeczy do tego. Nie zauważyłem. Dobra. <laughs> Trafiłem. Dawaj go. Wow. <laughs> Jeden żyje. Ładnie poszło. Nieźle. I dobrze, że zauważyłem, że stoi tam ten, ten, ten. Ten, ten, ten widłowy wózek. Boże, nie lubię tego. O Jezu, gdzie ja jestem? Poza mapą. O, dobra, widzę go. Ła! Okej. Smoker, dobra. To ciebie się tu złapię. Bye. <laughs> Gay. Chodź tu, witch.
Hehe, cześć. Ładnie poszło. Nie było źle. Na początku trochę tankiem spierniczyłem, ale zauważyłem wózek widłowy. Dobra, to, to i... Ready?
Ready? That's bad. You ready to roll? Everybody ready? Everyone ready?
No wiedziałem, że coś na mnie skoczy. O, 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 fuck, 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 dobra. Dobra, i tak nic nie widzę, więc trochę lipa. Fuck.
Weapons over here! Oh, shit. Zoe, Patch. Come on, let me heal you up.
I'm grabbing a Molotov.
Bierz pan to.
Yeah. Thanks.
Dobra, tutaj to już w ogóle nic nie widzę. Jezu. Nie, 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 nie.
Help me!
Kurde.
I'm in trouble! Somebody! I'm in some trouble! Lewis!
Niepotrzebnie wyszedłem. Tak to nic nie dało.
I need some help over here!
Boże. Jaki noob. Noob. Ah, masakra. <laughs> A Boże. Dobra, smoker. Ech. Trzeba się sprężyć. Na górę. Tutaj. Tutaj. Okej. Dobra. Nie. Tutaj. Okej. I teraz. Okej. Tu jest tree tracker, it's me. Okej. Dobra. Poczekam, jak ktoś wyjdzie.
It's me. Ka kalo kalor. Okej. Okej, dawaj. Tup, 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 tup. Okej. Wszyscy stay. I te... Okej, dwóch z tych. Ja sobie poczekam. <laughs> Chociaż nie wiem, czy to ma sens. Bo jak... Z... Nie, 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 to nie ma sensu, bo jak zejdę, to złapę tego, pociągnę do siebie, to ktoś go uratuje. Więc... Poczekam sobie. Na górę, na górę, na górę, na górę, go, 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 go. O, o, nie wiem, gdzie jestem. A, okej. Na tym piętrze. Się wpierniczyłem na Billa. Idą na rush. Nie przejmują się tym, że ten, że nie ma ich razem, więc jest okej. Jak dostanę Chargera, nie będę go tutaj używał. Użyję go na górze. Jockeya dostałem. Okej, Jockey tu też może być. Tylko ja sam się nie wpierniczę do nich do pokoju. Hmm. No dawaj. O, dobra. Left the game. Super. Ech.
Okej. Przynajmniej złapałem Billa na dłużej.
Nice shot.
Dajcie mi Chargera, please. Please Charger, please Charger, please Charger, please Charger, please Charger, please Charger.
What the hell?
Boomer.
Hey!
Are you joking me? Are you actually fucking joking?
This should last until we're safe.
<sighs> On będzie miał Chargera, ten kill.
I can't get over how fast they all are. It's not even freaking fair.
No fuck!
I'm calling zombie bullshit on that, you know? <laughs> They're not allowed to be so fast.
Nie ma Chargera. <sighs>
Ah. Thanks. Wait up, this will only take a second.
Here, man, take this.
Co oni tu robią?
Here, I got something for
<laughs> Boże, z kim ja jadę? Okej, ten.
you.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dobra. Moje piętro. Go, move, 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 move. Oj, Grzesiu. Perfekt. Normalnie perfekt. To było tak piękne, że aż się popłakałem ze śmiechu. I pewnie teraz mi da Chargera. No sorry, ale nikogo nawet nie złapię, jakbym chciał na instanta. Ja pierdykam. Dam sobie łapę uciąć, że będzie Charger. A nie, Spitter. Wow, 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 wow. Okej. Dobra. <laughs> Nie będę pytał, jak się to stało. No ale okej.
I didn't sign up for this shit.
<laughs> Jakiś koleś skoczył. What the fuck? Ja pierdykam. Jakiś koleś zeskoczył z tego. Żeby dać nam fory, czy co? No co ty robisz tym chargerem? Dawaj, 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 Spitter. Dają nam fory. To jest pewne. Bo by nie wychodzili z tego.
I need some help over here.
Ah,
Come on, okay? Break time's over.
Yes, free damage.
And back to work.
Aha, okej, Robozoe skoczyła też z tego.
Fire in the hole!
Ale nie ogarniam.
Whoa!
Po co?
Shoot, it's me!
Boże, jaki Charger mądry. <laughs> O, żal.
I can help you up.
Okej. Nie wnikam. Okej. <laughs> Jesus. No dobra. Nic. No to co? Ja się będę z wami żegnał.
What do you say? Ready?
Jeszcze tutaj sobie pogram trochę na tym serwie. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Także trzymajcie się i na razie.